W miniony weekend Sandomierz stał się stolicą Nordic Walking. Od piątku w różnych zakątkach Sandomierza mogliśmy ujrzeć sporą grupę kijkarzy, którą stanowili instruktorzy Nordic Walking z całej Polski. Spotkanie w Sandomierzu odbyło się już po raz kolejny, a wszystko po to, aby wymienić się instruktorskimi doświadczeniami, dobrymi praktykami i promować właśnie taką aktywność fizyczną.
Serce rośnie faktycznie, coraz więcej osób spotykamy z kijkami. Cieszę się również, że udało nam się po raz kolejny zaprosić ludzi z całej Polski, ludzi związanych profesjonalnie z Nordic Walkingiem. Są tu i pracownicy naukowi, rehabilitanci, osoby, które na co dzień pracują z bardzo różnymi grupami zawodowymi. I faktycznie po raz kolejny i Sandomierz, i Świętokrzyskie stało się taką stolicą Nordic Walkingu. Byliśmy w bardzo wielu bardzo ładnych miejscach. Jest to bardzo intensywny dzień. Dzisiaj jeszcze czeka nas kilka, e, kilka rzeczy do zrobienia, ale tak, bardzo się cieszę, że udało nam się po raz kolejny w tym naszym pięknym Sandomierzu zgościć tylu wspaniałych sportowców.
Jak przyznał Piotr Statuch, w regionie widać coraz więcej osób, które stawiają właśnie na taką aktywność, ponieważ ona jest dla każdego i nie ma tutaj żadnych ograniczeń.
Po pierwsze, są dla każdego. Mamy takie przykłady, też trenowaliśmy, jak można Nordic Walking uprawiać z osobami niewidomymi. W naszych zajęciach biorą udział osoby na wózkach inwalidzkich, bo Nordic Walking to coś więcej. Chodzą z nami dzieci, chodzą z nami dorośli, chodzą z nami osoby, które mają problemy ortopedyczne, więc kijki są dla każdego. Chodzą z nami całe rodziny. Kijki nie uniemożliwiają korzystanie z telefonu w pewnym sensie, więc też trzeba rozmawiać, więc to też tak nas integruje. Z tak prostych rzeczy, jakie są dwa kijki tak naprawdę i ubranie dostosowane do pogody, okazuje się, że jest no, niesamowita w swoim, w swojej prostocie aktywność, do, no, którą każdy może, każdy może stosować.
Paulina Ruta, prezes Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking, podkreśliła, że rośnie świadomość osób, które decydują się na systematyczny marsz z kijkami.
To jest bardzo ciekawe, bo jak na przykład wjeżdżam do nowej jakiejś miejscowości albo w ogóle jadę przez daną miejscowość i pierwsze, co mnie wita, to osoba z kijkami. I tak jest coraz częściej. Mam, miałam podobnie w zimie na plaży, nie było, nie, nie było nikogo, były dwie osoby, obydwie z kijkami. No o czymś to też świadczy. Świadczy to o tym, że ta aktywność nasza na pewno się rozwija i cały czas się rozwija. I świadomość właśnie ludzi, że to jest dobre, że to jest dla wszystkich, że to jest sport powszechny, że to jest tanie, że to jest ogólnodostępne. Także myślę, że to ma dużo bardzo, bardzo plusów. Łatwe, to jest łatwe.
A o czym warto pamiętać, zaczynając swoją przygodę z Nordic Walking? Posłuchajcie.
Przede wszystkim dobry sprzęt, czyli profesjonalny kijek, dobrać prawidłowy kij, skorzystać na pewno z instruktora, czyli właśnie żeby ktoś czuwał nad tą naszą techniką, żeby nie popełnić błędów, żeby nie było od początku złych nawyków, bo to jest bardzo ważne.
Wygodne buty, wygodny strój, fajny, miękki teren, czyli żeby to nie była kostka brukowa, żeby nie był to asfalt, tylko raczej piaseczek, droga polna, trawka i, i myślę, że to z powodzeniem wystarczy.
W ramach weekendowego spotkania instruktorzy Nordic Walking odwiedzili nie tylko Sandomierz i jego okolice. Treningi odbywały się również na Świętym Krzyżu i Zamku w Ujeździe. Spotkanie i wymiana dobrych praktyk instruktorów Nordic Walking zakończyło się w niedzielę intensywnym marszem z kijkami, śladami ojca Mateusza oraz treningiem na statku dryfującym po Wiśle, który dodatkowo umiliła muzyka. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.